Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj Was zapraszam na wiosenne sposoby na żerowanie. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, gałęzie to jest jedna z najfajniejszych, najciekawszych stymulacji do żerowania dla papugi, ponieważ najbardziej i najbardziej naturalnie reprezentują to, co papugi mają w naturze. Jeżeli macie możliwość zbierania wszelkiego rodzaju gałęzi, jak na przykład brzozy, wierzby, jabłoni, klonu, lipy, topoli, et cetera, et cetera, śmiało zbierajcie, wieszajcie, tak jak my dzisiaj będziemy wieszać. Także nasze gałęzie to tak naprawdę najlepsza, najtańsza i najbardziej naturalna zabawka, jaką możemy dać naszym papugom. Z części naszych gałęzi możemy również przygotować różnego rodzaju plecionki, jak na przykład kółeczko do huśtania. Jak widzicie, nie jestem najlepsza w plecionki, ale się staram. Także taką naszą plecionkę możemy powiesić, ptaki mogą na niej wypoczywać i przy okazji obgryzać gałązki. Jeszcze nie ruszyliśmy kwiatów, także serdecznie zapraszam dalej. Mamy tutaj świeżutkie kwiaty mniszka. Mniszek jest niezwykle zdrowy tak naprawdę i możemy go jeść i my, i papugi. Z reszty naszego mniszka przygotujemy napar, a część kwiatów powciskamy w różnego rodzaju zabawki. Kwiaty mniszku mają działanie moczopędne, przeciwcukrzycowe, przeciwzapalne, wspierają tak naprawdę pracę wielu układów. No i tak jak już widzicie, lubię utrudniać życie naszym papugom, także będą musiały sobie te wszystkie dobroci wynaleźć samemu. Także sposobów na wiosenne żerowanie jest cała masa tak naprawdę. Możemy tutaj pochować kwiaty do kuwet do żerowania, powciskać je w szyszki, powciskać w różnego rodzaju zabawki, zawiesić na przykład na linach do wspinaczki, przygotować różnego rodzaju plecionki. Tak jak widzieliście bubę siedzącą na fajnym kółeczku. Możecie przygotować napar z kwiatów. Dużo jest opcji i tak naprawdę ogranicza Was wyobraźnia. Z reszty naszych mniszków zaraz przygotujemy napar. No i co? Wstawiamy na gaz. Nasze kwiaty mniszka będziemy parzyć pod przykryciem przez dwadzieścia trzydzieści minut. Po tym czasie możemy odsączyć napar i jest on gotowy do picia.
Nasz Karolek jest wielkim fanem różnego rodzaju naparów, ale napar z mniszka bardzo przypadł mu do gustu. Maj to również czas na bezlilak, który również możemy naszym papugom podawać. Działa on delikatnie uspokajająco, działa na odporność i przede wszystkim znowu wzmacnia nam wątrobę dzięki wszystkim tym obecnościom flawonoidów, garbników i tak dalej, które są właśnie dostępne w różnego rodzaju ziołach czy kwiatach. Jak pięknie pachnie w domu. Więc idziemy i wieszamy. Kwiatki również możemy powciskać w szaszłyki, na przykład z różnymi owocami czy warzywami. Tak naprawdę kwiatki świetnie się sprawdzą w posiłkach, w kuwetach, w zabawkach, w placach zabaw, w linach, wszędzie. Także zbierajcie kwiatki, dopóki jest sezon, ponieważ są one niezwykle zdrowe dla naszych papug. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że znajdziecie w tym odcinku dużo fajnych, ciekawych sposobów na żerowanie, których wcześniej nie znaliście. Ja Was serdecznie odsyłam do sklepu Parrot Planet, gdzie znajdziecie mnóstwo zabawek do żerowania, które możecie właśnie urozmaicić świeżymi, różnymi e, elementami, jak na przykład gałązkami czy kwiatami. No i oczywiście serdecznie Was zapraszam i odsyłam do grupy Papuziarze Projekt Ptasia Edukacja, gdzie pod hashtagiem foraging będziecie mogli zobaczyć różnego rodzaju e, sposoby na żerowanie naszych opiekunów papug. Jeżeli byście chcieli pooglądać nasze statko, serdecznie Was zapraszam na Parrot Disaster. Jesteśmy na Instagramie i na Facebooku. A gdybyście poszukiwali jakiejś merytorycznej wiedzy na temat zachowania papug, ich diety, treningów, behawioru, czy na przykład środowiska, to serdecznie Was odsyłam na Master of Parrot Disaster. W każdym tygodniu jest jeden wpis, więc cały czas jest dawka wiedzy. No a my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj nasz kanał.